11 sierpnia, to znaczy 5 dni po wyjściu z Hanalei Bay, zapisuję w dzienniku: wiatr słabnie i fala się uspokaja, nareszcie jest przyjemna żegluga. Zjadam ostatniego ananasa i wspominam jeszcze raz dawne ananasowe party. W tych spokojnych warunkach przeglądam świeże, jeszcze niezjedzone, ale psujące się produkty żywnościowe, dotyczy to szczególnie owoców. Konsumowanie żywności w odpowiedniej kolejności i ilości daje dobre efekty. Dotychczas praktycznie żaden owoc nie zepsuł się, a specjalny gatunek bananów dopiero teraz dochodzi do stanu, w którym owoce te nadają się do jedzenia. Jak zwykle prowadzę codzienne łączności radiowe z Vancouver, zużywające dużo energii elektrycznej. Panel baterii słonecznych kompensuje te ubytki, jednak po wielu dniach nieużywania silnika włączam go chociaż na kilkanaście minut, aby przynajmniej w minimalnym stopniu podładował zespół moich akumulatorów. Sławek VE7GKI, który mieszka w niskim budynku, ma gorsze warunki antenowe niż Zbyszek, mieszkający w centrum Vancouver, w wieżowcu znajdującym się blisko wody. Próbuje on różnych anten możliwych do zainstalowania w jego sytuacji. Efekty tych działań są bardzo ograniczone i często mamy problemy w nawiązaniu łączności pomiędzy nami. Jestem już wystarczająco daleko od Hawajów i na uniwersalnym paśmie amatorskim 14 MHz mogę bezpośrednio rozmawiać ze Staszkiem z Bumeranga, który cały czas stoi w Honolulu. Czasami są dobre warunki propagacyjne i jednocześnie rozmawiam ze stacjami z Australii, Polski i innych państw europejskich. Jednego wieczoru odbierany przeze mnie sygnał radiostacji z Polski jest tak silny, że początkowo sądzę, że to ktoś z bliższych rejonów żartuje, przedstawiając się polskim znakiem wywoławczym, ponieważ w tym samym momencie Zbyszek z Vancouver ma problemy z odbiorem tej stacji. Do radiowych konsultacji meteorologicznych na bazie map pogodowych oglądanych na internecie dołącza Jurek, który wraz z załogą płynął już tą trasą na swoim jachcie Gdańsk. Analizując mapy pogodowe, sugeruje on, żebym płynął bardziej na wschód, ponieważ ponad 40 stopniem północnym przesuwają się silne obszary niżowe, powodujące sztormowe wiatry. Nawet proponuje mi konkretny punkt drogi, do którego powinienem płynąć, odległy od mojej obecnej pozycji o prawie 350 mil. Jego sugestia pokrywa się z moimi wcześniejszymi założeniami, jednak poparcie mojej decyzji informacjami o aktualnej sytuacji barycznej na północnym Pacyfiku poprawia moje samopoczucie. Czuję, że nie płynę w ciemno, bo mam rozeznanie o ogólnej sytuacji na oceanie.
Przez następne kilka dni mam słabsze wiatry, żegluga staje się przyjemniejsza, ale niestety muszę pomagać silnikiem. Jednego dnia mój silnik pracuje nawet przez 19 godzin w ciągu doby. W takie dni dużo czasu spędzam ze słuchawkami na uszach, słuchając taśm muzyki, najczęściej klasycznej. Utwory Beethovena, Chopina lub dla odmiany Straussa wprowadzają mnie w stan rozluźnienia i odprężenia. Przenoszę się myślami daleko stąd, w rytmie walca nad pięknym i modrym Dunajem. Moje nogi same zaczynają chodzić inaczej niż normalnie. Przypominają mi się bale sylwestrowe i tańczenie na parkiecie. Wszystko tutaj na Varsovii wygląda podobnie, tak samo jak na balu jest muzyka i trudno jest poruszać się po ciasnym parkiecie. Tylko że tutejszy parkiet lata na wszystkie strony, nie w rytmie modrego Dunaju, ale w fali oceanicznej, a ja obijam się nie o tańczące pary, tylko o ciasną zabudowę wnętrza jachtu. Dopiero wyjrzenie do kokpitu i widok bezkresnego oceanu sprowadza mnie do rzeczywistości, ale po chwili znowu wracam wspomnieniami do moich dawnych wiedeńskich spacerów nad brzegiem modrego Dunaju. Z dnia na dzień robi się chłodniej. Coraz częściej podczas dnia ubieram się w koszulkę, już nie tylko w celu absorpcji mojego potu, a na noc do spania zakładam piżamę. Spokojną żeglugę wykorzystuję do prac na jachcie i czytania książek, bo w sztormowych warunkach czytanie jest męczące i uciążliwe, ponieważ gałka oczna musi intensywniej pracować w pogoni za bujającym się tekstem. W kołyszącym się na fali jachcie głowa lata w jedną stronę, a trzymany lub leżący na stole tekst w drugą, a oczy muszą kompensować ten ruch.